Tylko P250, jakieś Glocki, a więc sytuacja jest nie najgorsza. Pasza ze Skarem.
Autocampo, wow!
Dokładnie. Już teraz w takiej rundzie, no dość ryzykownie też, ale zobaczymy, jak mu to pójdzie.
Flusha agresywnie.
3 do 1 jednak dla Virtus Pro prowadzimy w tym momencie z Fnatic. Więc wszystko idzie po naszej myśli. Na pewno już rozgrzani nasi zawodnicy po tych rundach. I teraz po prostu czekam na rywali. Olofmeister mocno obrywa do 7 HP, więc jest to spora przewaga nad tym zawodnikiem, gdy my gramy na karabinach, a Olofmeister tylko na pistolecie. Spokojnie jednak Fnatic. Podchodzą teraz chyba pod środek i być może tam do Neo i Snaxa będą próbowali atakować. Snax jednak wcelowany, cały czas pilnuje tej pozycji.
Tutaj też na blisko jest Neo w BS-ie, tak więc szybko może obrócić się i tam na pewno na tym środku będzie gorąco. Jeśli Snax puści jakiś full auto, to miejmy nadzieję, że przynajmniej Olof wpadnie. Jak na razie Snax, Snax, dwa fragi, będzie trzeci!
Snax jednym fragiem, teraz będą follow Snax, ależ to weszło! Snax z hat-trickiem, Snax po raz czwarty!
Również czwarty frag od Janusza, pięknie!
I ostatni zawodnik to Flusha. Pójdzie od wody, 100 HP jeszcze na jego koncie, Snax cały czas 55. No tutaj wybiegali kupą zawodnicy Fnatic, ale to i tak nie wystarczyło. No Snax naprawdę jest w formie i Snax poszuka tego Ace'a, już zobaczył Neo rywala, Snax pójdzie po Ace'a i jest Ace!
Snax będzie ace!
Mamy Ace'a Snaxa! Ależ teraz niewzruszony Snax, ale na pewno w duszy cieszy się, że tak strasznie pokarał zespół szwedzki. No coś pięknego, jak to się...